Witam wszystkich bardzo serdecznie. Oto przed nami kolejny odcinek z serii Dark Souls 3 z randomizerem odpalonym. Z tej strony oczywiście Harry i zapraszam do oglądania. Plan na dzisiaj jest taki, żeby zdmuchnąć bossa, którego ostatnim razem poznaliśmy w naszej lokacji, a mianowicie Władcę Pogorzelisk.
I dajcie tym z Olimpu w kość! O, kto mnie zgasił?
Także nie ociągamy się i lecimy na miejsce jego spoczynku. Ciekawi mnie, jak to będzie wyglądać teraz wejście do Irytylu. A mianowicie normalnie w oryginale potrzebowaliśmy, znaczy po zabiciu biskupów głębin dostawaliśmy dziwną lalkę, która umożliwiała nam wejście przez tą ścianę mgły, tą blokadę w Irytylu. Nie wiem, jak to tam się nazywało dokładnie, lorowo. Ona umożliwiała nam wejście. Ciekawe, czy tutaj oni dropną to, czy trzeba będzie dalej gdzieś szukać. Bo jak trzeba będzie gdzieś szukać, to będzie trochę lipnie. Ale myślę, że i z tym powinniśmy sobie dać radę. No i oczywiście jeszcze nam zostaje boss. Strażnik Grobów, tak się nazywał? I Wielki Wilk. Ale na razie tym się nie zajmujmy. Wchodzimy do naszego kolejnego bossa. Odzyskajmy co nasze. Postarajmy się nie dać oklepać. Raz i dwa. Hop, hop. Pięknie wytrącony. A rozumiem, że krytyka tu się na nim nie da. A i za wcześnie. Panikowałem, przyznaj się. Po raz kolejny. Pierwsze podejście po dłuższej przerwie. Znaczy po dłuższej, no 2 dni, no to i tak jest długo. Dla mnie od Soulsów. Pewnie zbafuj się jeszcze. Aj. Znowu greedy. Aj. Zaklikać bym go chciał. Dobra, już nie mam czym leczyć. Ewentualnie jeszcze mi zostaje możliwość rozpalenia się. Ale to chyba będzie bez sensu. Oj, zaczyna się jednak kolejna faza.
Zapowiada się zabawnie. Hop. Aj, aj, aj. Może jeszcze... Nie było tematu. Ech. No to mnie odprowadził szybko do ogniska. Dobra, powracamy już przed oblicze bossa. Rozpalmy się, bo oczywiście zostałem obity po drodze. Zwiększymy ilość tym samym HP, więc miejmy nadzieję, że może to jakoś przeważy o wyniku walki. Słaba wymiana. Będzie jeszcze gorzej? Nie, dobrze by wyszło. Brak staminy. Zapomniałem, że ty tak potrafisz w ogóle. Oj, oj. Się nam bardzo magiczna ta dusza pogorzelisk teraz odpaliła. No, teraz postanowił przełamać pierwsze lody między nami, podgrzać trochę atmosferę. Auć, auć. Ładny atak z jego strony. Bardzo celny. Jeszcze się chyba zbafował do tego. Dobra, kończymy pierwszą fazę. Poszło lepiej niż poprzednio. Aha. Znacząco mniej życia ma w tej fazie, to już od razu widać. Co nie znaczy, że jest prostszy. Raz, dwa, hop. Raz. Będzie chwyt, będzie grab. Au, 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 puść mnie! Ach. Jego trzeba tak zaklikać, że nawet śmierć, która po niego później przyjdzie, złoży from wypowiedzenia na biurko. Nie, znowu dam się złapać na to samo. Oh. Oj, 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 oj.
Jeszcze raz. Jeszcze na chwilę przenieśliśmy się do kapliczki Zjednoczenia. Postanowiłem zmienić ilość butelek Estusa. To zawsze może bardziej pomóc. Z popielnych i tak raczej nie korzystam, a jak już to bardzo rzadko. Zobaczymy, czy możemy wzmocnić jakkolwiek broń. Nie możemy, nie mam dwóch łusek tytanitu. Także to tyle, jeśli chodzi o kapliczkę Zjednoczenia. Teraz się tak zastanawiam. Ciekawe, czy podniosłem swoje dusze. Nieważne. Zobaczymy się już bliżej niego. Dobra, i wracamy pod ścianą mgły. Rozpalamy się po raz kolejny, bo oczywiście znowu zostałem ubity. I lecimy. On to jest cienias, no. Ja jego mnie. Nie, tylko on mnie. No, taką wymianę to ja nie chcę iść. Leczmy się, zrolujmy, dostańmy od nowa i w kółko jedno i to samo. Dobra. Aj. Oj, oj. Ale się dałem złowić. No nie, no nie. Dobra, udało się jakoś wyrolować z tego. Teraz już słabiej to wyszło. Ciekawe, czy jego się da odbić. Może nie będę sprawdzał. Au, au. Nie no, spamujesz jeden atak, gościu? Praktycznie, no. Jeszcze raz. Dobra. Pierwsza faza. Oczywiście, że nie podniosłem dużo ostatnim razem. Chyba nie chcę wiedzieć, ile tam było. Jakoś zrezygnuję chyba z tej wiedzy. Ojejku. Ciekawy jestem, czy jeśli by nie trafił tym drugim atakiem, czy dalej by odpalił to kombo całe. Pewnie. Z czym jeszcze mnie zaskoczysz? No dobra. Ała. Nie. Rolowałem przecież. To jest nie fair. A jeszcze mi pierunem przywal. Na koniec. Au!
Ale mnie nadział. Dobra, kolejny wjazd do bossa. Oczywiście oklepany po drodze również zostałem jak zwykle. Tam się chyba tego na nohicie nie da przejść. Nerwowy typ. Au. Ej, no. Trollować chciałem. Dobra. Dobry timing. Jeszcze nie rozpoznaję tego ataku, kiedy on go wykonuje za bardzo. Ale widzę, że teraz ten będzie chyba spamował. Trzeba przyznać, że ten boss ma ładną animację ataku. A myślałem, że znowu zrobi ten swój atak z półobrotu. Zaczynamy magią się bawić. Ciekawe, ile ma punktów inteligencji, że takie obrażenia zadaje. Aj, za wcześnie, ten przeciągnięty jego atak. O nie. Czymś dostałem? Cudem przeżyłem. Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Trzymam się dobrze. A, naciskałem rola. Nie, teraz to już moja wina. Znaczy, w sumie to zawsze jest moja, ale nie chcę się do tego jakoś przyznać. Ale masz wypad. Nie wiem, jak tego uniknąć, naprawdę. Teraz się jakoś cudem udało. Czemu nie mogę zrolować? Dobra, pierwszą fazę mamy z głowy. Leczyć się już nie mam czym. Także pokażę wam sztuczkę, jak się go na nohicie robi.
No, było miło. <laughs> Kolejny podjazd do bossa. Muszę się nauczyć jego ataków. Nie ten timing. No właśnie. Nie rozpalałem się przed walką, bo tak stwierdziłem, że może w trakcie walki spróbuję się rozpalić. Aj. Jeśli mi pozwoli. Chyba słabo. A jednak. Widzicie, to się nazywa kultura, no. Aj. Ale mnie odpycha od siebie. Jesteś gościu bardzo odpychający, wiesz? To przyjąłem, nie wiem po co. Dobra. Za wcześnie, ale nie wyszło najgorzej. Do boku. Tu do boku. Do boku. Klikamy. Uciekamy. Tworzy, tworzy. Paskudztwa. Dobra, wytrącony. I kolejna, kolejna faza. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Tutaj możemy trochę do niego postrzelać, czemu nie? Oj. Za wcześnie. Znowu to przyjmę. Na ryjcowo. Dobra, to na szczęście nie zrobiło takiego efektu, jakiego mogło. Znaczy obrażeń, takie jakie mogło. Teraz będzie walenie w ziemię, no jaha. No nie kopże mnie, bo ci oddam. Gasimy światełko. No i do spania. Lulu. No, jeszcze raz. Mamy to.
No, umieraj szybciej. Węgiel mędrca, fragment kości nieumarłego. Nie do końca jest to, o czym myślałem, że zdobędziemy. Ja mam tylko nadzieję, że gdzieś tutaj właśnie nie ma tej dziwnej lalki do zdobycia. Do zdobienia też będzie zdobić mi pokój. Odpocznijmy w takim razie przy ognisku. I naszym następnym krokiem będzie co? Czego nie zebraliśmy? Skąd? Dobra, przeniesiemy się do kapliczki Zjednoczenia. Zobaczymy się tam. Dobra, i trafiliśmy do kapliczki. Spróbujemy sobie wbić jakiś poziom. Czy się uda? <clears throat> Coś się uda. Chcielibyśmy... A może w końcu wytrzymałość? Bo mi tej staminy ciągle brakuje.
Farewell, Ashen One.
Czy ja mam jakieś duszyczki do spożycia? No może nie tu. Mam, ale żeby do poziomu mi wystarczyło. Zaraz się przekonamy. To śmieci. Wow! Zawsze o tym marzyłem, żeby śmieci nosić ze sobą. Czy to jest wystarczające na poziom?
Speak. Very well, then.
No, no. Nie.
Farewell, Ashen One.
Coś tam koło 300 chyba brakuje. Spalimy fragment kości nieumarłego. I myślę, że możemy spróbować z kolejnym bossem, którego odkryliśmy jakiś czas temu. Także zobaczymy się bliżej. Dobra, idziemy się dzisiaj zmierzyć z naszym kolejnym bossem, który jest odźwiernym od wejścia do katakumb. Więc byłoby miło, jakby się udało go w końcu ululać. A i stamina. Najpierw bym się wilków pozbył. Nie pamiętam, żeby w oryginalnej walce w DLC były wilki. Pomniejsze, aczkolwiek mogę się mylić. Nie lubię tej walki, więc zazwyczaj ją pomijam, jak to jest tylko możliwe. Pięknie przebity. Połowa życia za nami. Im później się pojawi wielki wilk, tym lepiej. Mówisz, masz. Jak to mawiają, jak na zawołanie, nie? Gdzie jest ten wilk?
Aj. Porąbany psie. Uspokój się. Co za kundel. A, po 19? Dobrze widziałem? Tak, 19. To ta magia to widzę w tym podejściu to mi się chyba w ogóle nie przyda. Ała! Czy zapisał ktoś numery tej ciężarówki? Boże święty. Paduwa. Ja rozumiem walki z dwoma bossami, ale to bez przesady. O, jeszcze hit. A, i ten wilk będzie mi tak dojeżdżał. Jeden estus mi został. Dobra. O, chyba uchem mnie wytrącił. Dobra, nie mam już nic więcej do leczenia. Jeszcze raz to zrobisz? Tak. Aj. Coś nie idzie mi unikanie tego ataku akurat. Jeszcze raz to zrobi. Tu się zmęczy na chwilę. Widzisz, gościu, jakbyś pedigree jadł, to byś nie męczył się tak szybko. Au. Może whiskas wolisz? To sorry, nie? Wiesz, mamy takie czasy, że się każdy utożsamia z czym chce, no. Co się stało się? Tego nie pamiętam. Takie coś miało miejsce. Wygląda, jakby się trochę zdenerwował. Wytrącony z równowagi. Jest! Tak! Tak! Wielki wilk poszedł spać. <laughs> I kolejny fragment kości nieumarłego. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli ci się podobało, zostaw lajka, suba. Jeśli chciałbyś w jakikolwiek sposób wesprzeć mój kanał i lubisz grać w gry, w opisie jest link do Instant Gaming z moim kodem. Gry są faktycznie tańsze.
Sprawdzałem osobiście, sam z tego korzystam. No i kupując właśnie za pomocą tego linka wspomagasz mój rozwój, rozwój mojego kanału. Także dzięki śliczne, do zobaczenia następnym razem i zajebiście, że się udało z dwoma bossami. Trzymajcie się, cześć!